Kochani, z racji tego, że nadchodzą święta Wielkiej Nocy, postanowiliśmy podzielić się z Wami przepisami na wybarwienie w sposób naturalny jajek, tak żebyśmy mogli wszystko spokojnie sobie zjeść. Zaczniemy od barwienia za pomocą łupin cebuli. Mamy łupiny cebuli zwykłej i czerwonej z około jednej paczki cebuli, czy tam z około kilograma cebuli. Mamy kurkumę, to jest około 25 gramów, wlejemy to około litra wody. Mamy kapustę czerwoną i mamy jeszcze szpinak z pietruszką. O, teraz będzie je lepiej widać. I to wszystko zalejemy sobie na spokojnie zimną wodą i damy temu czas się pogotować z jakieś pół godzinki, żeby nam powstał wywar. Kochani, teraz zobaczmy, jak wygląda, jak to się gotuje. Proszę bardzo. Tu jest czerwona kapusta, cebulka. Kurkuma to widać tak naprawdę, nie będzie bardziej przejrzysta. I tam nam został jeszcze kolega zielony szpinak, gdzie już się ładnie też nabiera kolorek. Generalnie to jest tak gdzieś w połowie gotowania wywarów. No dobrze, wywary się ugotowały. Tak wygląda wywar z cebuli, tak wygląda ze szpinakiem. Nie odcedzałem go, ponieważ miał słaby kolor. Zobaczymy, jak to będzie reagowało z jajkami. Tak wygląda wywar z kurkumy, a tak wygląda wywar z kapusty, który jest no, ciemny, bardzo ładny. Biorę jajka, wrzucam do każdego po 3-4 jajka i biorę też garnek na wrzątek zaraz i będę gotował jajka, żeby pokazać Wam, jak się robi jajka marmur. Podgotujemy sobie jajka na twardo, stłuczemy lekko skorupkę, tak żeby barwnik doszedł do białka. Jak obierzemy, będą w taki marmurkowy wzorek. Zaraz się za to zabieramy. Moi kochani, te marmurkowe jajka się zrobiły. Wyglądają oto one w ten sposób. Będą miały tym więcej rys, im bardziej je potłuczecie. Wybarwią się tym bardziej, im będziecie je dłużej trzymali w barwniku. Te były trzymane w wywarze. Jedno to niebieskie z kapusty, drugie z cebuli to brązowe. Obydwa około 10 minut, 7-10 minut, coś w tych granicach. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Zapraszamy do robienia tego takich jajek samemu. Barwimy naturalnie, więc to nie będzie nam w żaden sposób szkodzić, jeżeli zabarwimy też białko. A efekt moim zdaniem ciekawy. A nakręcę Wam rano, jak wybarwiły się te jajka, które były całą noc w wywarze ze szpinaku lub w wywarze z kapusty, bo one się wybarwiają wolniej.
I mam wrażenie, że szpinak nie zrobi mi efektu zielonego jajka, tylko niestety będzie brązowe, ale zobaczymy. Należy eksperymentować, sprawdzać, co jak działa. Smacznego! To są poranne efekty wyjęcia jajek z wywaru z kapusty. Te były brązowe, więc wyszły nam naprawdę soczyście ładne, czarne. Kolejne będzie bodajże niebieskie, bo było na białej skorupce. Jajka są natłuszczane masłem, żeby ładnie się błyszczały i żeby podkreślić kolor. Do wywaru z kapusty były dodane dwie łyżki octu, żeby ten kolor nam się lepiej wgryzł w skorupkę. Tu jest jajko z cebuli i ono też nam nabrało bardzo ładnego koloru. Tu jest jajko z kurkumy, które nabrało ślicznego koloru. Niestety, tak jak podejrzewałem, szpinak dał nam efekt tego, że ta skorupka jest tak naprawdę bardziej oliwkowa niż zielona. Liczyłem na ładną, soczystą zieleń, wyszła taka blada oliwka, ziemista, ale to też ma swój urok. Pokażcie, jak wy barwicie swoje jajka na Wielkanoc i jak potem one wyglądają. Zapraszamy do komentowania i do dzielenia się z nami tym, co przygotowaliście na święta.